Halo, halo, cześć drogi widzu! Z tej strony ViLSON. I ponowny raz widzimy się w grze Dark Deception. Nasza historia nieźle się rozkręciła. Ostatnio dowiedzieliśmy się, że jesteśmy częścią większego planu, którego się nie spodziewaliśmy. Jeśli nie widziałeś poprzedniego odcinka i nie wiesz, o czym mowa, powyżej wyświetli ci się film. Ale czy przeżyjemy tą intrygę przygotowaną przez dwie potężne istoty? Przekonajmy się. Lecimy. To ta podejrzana chatka puchatka. Uuu, ale buźkę to ty masz straszną. Dobra, co tutaj? Ja nie widzę żadnych kryształów tutaj. Tu nie możemy iść. Co ja tutaj mogę robić? Patrzcie, nie mamy żadnych umiejętności. Co to jest? A, to ta istota, co nas uratowała ostatnio. Uuu, patrzcie, jakie dzieciątka tutaj mieszkają. Widzicie to? Dobra, tu się później musimy wrócić. Super. Dobra, lecimy. Idziemy za tą istotą, która nas prowadzi. Yy. Patrzcie, skóra, tylko pewnie nie z niedźwiedzia, z racji tego, że tutaj mieszkają misie. Patrzcie, tutaj nawet kogoś uskurowali, oposa pewnie. Ciekawa lokacja. Ale... <gasps> Patrzcie, przed nami są te misi pysi malutkie. Mogę wejść stąd? Kurde. Dobra, i nie, ja tam nie idę. Chrzanić to. Dobra, trochę... <gasps> Ile tutaj jest tych misiów? Bardzo niedobrze, bardzo niedobrze. Tylko one śpią, słuchajcie. Nie wiem, stracha mam normalnie. A pójdźmy sobie w tą drugą stronę. Może tam jest coś ciekawego. Zaraz zobaczymy. A, tutaj jest zamknięte. O! Patrzcie, jest sekret. Widzicie, opłacało się trochę połazić. Idziemy do naszych misiów z powrotem. E, wszystkie śpią. Kurczę, ile was jest. Masakra jakaś, masakra. Na razie to wszystko nie wygląda tak źle. Nawet jest wesoła muzyczka, więc jeszcze pewnie nas gra przestraszy. Nie bójcie się. Bądźcie cierpliwi. Eee! Co? To kim ty jesteś? To ty jesteś, kurczę, nie misiem. Z czym my mamy do czynienia? Ja już się boję myśleć nawet o tym. Ma złotego obserwatora, kaczkę i agatkę w łóżku. W ogóle nie widzę kryształów póki co. Oj, zapis by... Zapis tutaj był, tu jest, po... zaczyna się robić podejrzanie. Ły, misio. Chyba nie możemy biegać obok tych misiów. Eee, kurde! Przepraszam, przepraszam was. Uuu, patrzcie, one wybuchają skubańce. Możesz ty. No i co ja mam zrobić? Tylko one takie szybkie. Eee, orzesz ty! Orzesz ty! Ale one szybkie, kurde. Słuchajcie, to będzie trudne. Ja już to widzę. Dobra, słuchajcie, to taktyka. Tu przechodzimy na spokojnie. Temu jednemu misiowi nie możemy dać się zobaczyć. I będzie dobrze. Eee, kurde! Musimy uważać. To nie jest takie, słuchajcie, proste, bo jak on już nas zobaczy, to jest po ptokach. Pójdźmy sobie tędy, tędy jeszcze nie szliśmy. Dobra.
Eee, kurde! O nie! O ty misiu! Kurde, jaki szybki.
You don't like bear.
Dobra, słuchajcie, wydaje się, że problemem jest ten jeden tylko niedźwiadek, bo reszta niedźwiadków śpi. Akurat. On tutaj będzie, za tą ścianą. Słyszę go już nawet. Zaczekajmy sobie. Eee, kurde, nie, nie, nie. O nie, niedźwiedziu. Co za niedźwiedź. Eee, kurde. Za dużo tego, za dużo.
Done what?
Dobra, nie. Aż mnie przestraszył, kurde. O nie. Kurde, no nie, no. Jak tu się wyminąć z tym małym dziadem? Jakoś sobie poradzimy. Tutaj, tutaj bez problemu. Dobra, słuchajcie, nauczyliśmy się, że on pójdzie w dół. Słyszę go. Kurde, no mało brakowało, patrzcie, no.
Shredded by a teddy.
Akurat był tutaj za ścianą.
That's so...
Uff. Dobra, kolejne podejście, spróbujmy tej samej taktyki. Niech on sobie przejdzie po prostu. Czekamy. Szkoda, że ja nie widzę go w ogóle, szkoda. Kurde, no! Kurde! Słuchajcie, mamy pretendenta do poziomu, gdzie najwięcej razy zginę. Już się robi ciężko. On zawsze tutaj będzie, no bo on tu śpi. Dobra, próbujemy znowu. Śpicie, śpicie. Dobrze. Co za typ, no. Dobra, minęliśmy się z nim. Dobra, słuchajcie, udało się, no udało się nam przypadkiem zupełnie, ale się udało. To dobrze.
There's a ring piece close by.
Dobra, super.
This way.
Dobra, idziemy. To mi się podoba. No, zniknęła nasza przyjaciółka. Oj.
It's here somewhere. Find it.
Coś tutaj jest. O!
What now? What happened?
Orzesz ty.
It seems he escaped.
How is that possible?
Czym ty jesteś?
Without the ring pieces, he won't get far. My babies will find him.
This mortal has an infuriating talent for finding ring pieces. Now that he's loose, he will try to find them again. What are you going to do about it?
The ring pieces are well hidden. He'll never find them.
Tell me, did you put one of the ring pieces in your attic?
Yes, one of them is in the attic. How did you know?
Because he's already there and he's watching us.
I guess I'll deal with him now then.
Good.
Uuu.
See that you do. Do not fail me. I want his soul torn apart and presented to me as a trophy on my desk.
Thank you, dear Malik. Leave everything to me. Babies, go and greet our guest.
Did you forget that now I see what you see? Did you? I might be away, but I'm still in your head, mortal. You can't hide from me. He's over here! He's over here!
Malak nas widzi? Dobra, musimy się wrócić. O kurde! No i co ja miałem zrobić?
Fun and games and...
Patrzcie, ale mamy umiejętność.
Oh, what a cute...
Pa a ja głupi, kurde, poleciałem. Do przodu! Za późno.
Why not?
Wiemy, jak tu działać.
That's so...
Dobra, używamy. I nie widzą nas.
What a cute teddy bear.
Uuu, do widzenia, misi. O, patrzcie, kryształy. Malutko ich, ale to takie proste nie będzie. A, zaczekajmy tutaj, aż się nam odnowi nasza umiejętność. Wtedy znowu sobie z niej skorzystamy. Dobra, używamy. Będziemy musieli się z tymi misiami mijać teraz. On gdzieś tu łazi. Dobra. Odczep się. Jaki, jaki misio. Co za misio. Kurde. Oj, to jest nerwowy poziom. Dobra, w razie czego, słuchajcie, uciekamy do jakiegoś bezpiecznego miejsca i tam użyjemy sobie naszej niewidzialności. Dobra. Ej, widzi? Dobrze, przynajmniej mamy zebrane te kryształy już. Bardzo dobrze. Zawsze do, do przodu. Tu będzie miś. Dobra, nie widzi. Oj, tutaj, oj, tu się będzie ginęło. Oj, oj, oj. No idź, czasu nie mam. Sio, misiu. No misio, no. Dobra, poszedł sobie. Dobra, tu czekamy, no kurde. Przez misi musimy czekać teraz, bo się misiu, kurde, zakorkował. Dobra, minęliśmy się z misiem. O, wreszcie coś do przodu. O, tutaj sobie zrobimy kręćka, bo możemy. Jeszcze trzy tylko, słuchajcie, dobrze idzie. Ło, miś, dobrze. Kurde.
It's all fun until Mama Bear.
Dobra, ostatni, słuchajcie, został. Poradzimy sobie, poradzimy.
Then it's hilarious.
Coś czuję, że to będzie długi odcinek, no ale trudno. Znaczy dla was będzie pewnie normalnej długości, tylko dla mnie będzie potem długi do montowania. Ale zobaczymy, misiu. O! No już misiu, już misiu zaszarżował. A to miś, a to miś. I, i. Dobrze, uff. Trzeba uważać na ten misiu. Dobra, tutaj czekamy. Grzecznie. Kurde, no co za kura na jajku siedziała, no. Co za miś. Kurde. A już myślałem, że mam z głowy ten poziom. O, nie, posłuchajcie, pójdziemy od innej strony tym razem, bo mnie te misie wykończą. Idź stąd. Dobra, czekamy. Teraz pójdziemy sobie bezpośrednio do tego kryształu. Zdążę to zrobić chyba na tej niewidzialności. Tylko żeby znowu nie wpaść na tego misiaka. Dobra. Jak one siedzą tutaj wszędzie. Dobra, ale mamy kryształy. Mamy kryształy. To najważniejsze. Teraz to już z górki. O, patrzcie, no im to mi się podoba. Wywaliło nas przynajmniej poza ten poziom już. Ale mi się, matko, patrzcie, Agatę mają. Fu, no i gdzie ja mam teraz pójść? Kaczuszki mają? A co oglądały w telewizji? Nie widzę. No i co mi teraz wyskoczy? Ja już się boję. Tu będą misie na sto procent. Tu będą misiu.
It's open now. Don't worry. He doesn't know I'm here.
Patrzcie, jak tam misie są przed nami. Dobra, idziemy. Idziemy stąd. Kurde, patrzcie, ta lokacja jest większa jeszcze. Kurde.
Let me stop you, by all means.
Keep going.
Tutaj nie możemy iść.
Nothing scary about that hole. Go on, step inside, see where it goes.
Dobra, idziemy tutaj. Kurczę, jak tu ciemno. Aha, a to już druga lokacja, słuchajcie. Zone dwa. Dobra, patrzcie, już trzysta tutaj jest. U, jakaś muza się włączyła, jakaś nie, mniej przyjemna. Kurde, patrzcie, minimapy nie mamy. Najgorzej, że telekinezy nie mam. Z telekinezą się, słuchajcie, fajnie zbierało te kryształy, co nie? No nic, musimy sobie radzić jakoś bez. Kurde, bym pobiegł, ale coś się boję, że to nie będzie dobre rozwiązanie. Dobra, biegniemy. Nie mam czasu. Co to jest? Co to jest? Podejrzanie wygląda to miejsce. Gdzie ja mam iść? Czy mam tu zeskoczyć, czy o co chodzi? No tak, muszę zeskoczyć. No i dobra. O, patrzcie, sekret. Zbieramy. O, dobra, lecimy. Abym chciał chociaż kryształy zacząć zbierać. Dobra. O, misia przyszła.
He's in the tunnels. Why the rush? Please, stay for dinner.
O nie, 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 nie.
Don't you dare touch that! You can't run forever.
Dobra. Ale tam, patrzcie, ona chyba nas widzi. Oj, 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 oj.
Is it such a shame?
Nie ma nawet opcji. Nie, kurde, jaka ona szybka. O, patrzcie, ale kryształy się zaczęły pojawiać. Co to jest?
You won't have that. You don't like bears.
Dobra, coś... Ten kryształ nas zblokował, słuchajcie. Dobra, biegniemy.
Don't you dare touch that!
Jej, jak ona dziwnie biega. I te oczy, kurde, martwe przerażają mnie po prostu.
You can't run.
Biegniemy, biegniemy. Uuu, kurde, jak ona szybka. Bieramy kryształ i spadamy. Czy coś tam, mam nadzieję.
You won't have that.
O!
Nowhere.
Dobra, udało się, udało, udało.
Is under.
Gdzie miśki? Gdzie te misie? Dobra, jest ołtarz. E, możemy pójść tylko w tamtą stronę. Patrzcie, co to jest? I co ja mam z tym zrobić? Mogę przebiec? Nie mogę. No nie!
Don't you dare touch that!
Znowu? Słuchajcie, jedyne co mogę zrobić, to pułapki są. O, patrzcie, to ta mocna nie działa, super. Dobra, to mamy to już z głowy. Lecimy. Kurczę, jaka duża lokacja. To nam trochę zajmie. Szkoda, że nie mamy naszych butków. Wszystko muszę na normalnej prędkości robić. Ty, kurde! Co to przy...
Don't let him find the other ring pieces.
Nie wiem, co to było, ale się przestraszyłem. Patrzcie, misio.
Got a
Chyba nas gonią. Na razie nie widzę misiów. Dobrze. Na razie, słuchajcie, się nie wydaje to takie trudne. Co to za krzyże odwrócone? Fu, ten malak cały czas do nas gada. O nie, to jakieś... Co to za nory? Fu, wypełzają stąd pędraki pewnie. Uff, dobra. Patrzcie, co to jest za kwas. Muza jakaś dziwna się zrobiła. Coś było. Co ja słyszałem?
You will die here.
Ty to ta matka! O nie, nie, nie.
Ona nas goni.
Come.
Dobra, matce się nie ukryjemy, ale tym misiom małym przynajmniej. Zatrzymała się. Dobra, dwieście trzydzieści pięć. W miarę spoko idzie. Dobra, o. Znowu ten kwas dziwny. Kurde, znowu.
Mother?
I'm surrounded by incompetence.
Eee, kurde, matka. Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Shredded by a ten.
Te jej oczki mnie przerażają. Martwe. Uuu. Dobra, już dwieście.
Die!
Co to? Tutaj znowu nam matka wyjdzie. Nie lubię tego miejsca. Dobra, zróbmy tak. Przejdziemy tutaj dookoła, a potem zygzakiem.
My
Patrzcie, już leci, widzicie? Ona tu jest wyczulona po prostu. Patrzcie, ale dzieciątko za nią podąża. O i drugie.
You're upsetting
God!
No, zatrzymała się, dobrze. Ja z nią nie chcę rozmawiać w ogóle. Dobra, sto siedemdziesiąt sześć. Eee, to to... Patrzcie, ta lokacja jest prostsza od tej pierwszej. No i co ja mam zrobić? Mogę zebrać? Dobra, uf. Coś słyszę. Kurde, patrzcie, misiu leci. Hop. Dobra, już po kłopocie. Dobra, trudno, poświęciłem się, ale wolę tak zrobić, słuchajcie, niż, niż potem czekać, aż mi się odnowi ta moc znowu.
You don't like bear.
Dobra, to, to kurde. Już? A, patrzcie, użyjemy niewidzialności. O, już nas misiu nie widzi. Tu jest kolejny misiu. Dobra, sto dwadzieścia dwa już tylko. Dobrze idzie. Coś słyszę. I, kurde! Ja pierniczę. Ale patrzcie, jak się śnieży kamera, jak ona się pojawia. To nie jest nic przyjemnego. Nie ma, nie ma mnie. Do widzenia. Dobra, zbierzmy tu. O nie. Tu są misiu. O nie. I misiu nas teraz widzą. Szybki ten misiu. Misiu, daj spokój. O nie. Misiu. Do widzenia. Ale mi tych butów, słuchajcie, brakuje. Mi się strasznie szybko zbierało te kryształy z butami. W końcu w nie zainwestowałem.
My babies are a real...
Ona tu jest. Już, dobra, nie macie. No nie! Kurde. Ile misiów za nią podążało. Patrzcie, ona będzie cały czas tutaj siedziała.
Videos that are old of you.
Już. Dosyć. O! Patrzcie, zebrałem coś. Co to było? Patrzcie, telekinezę mam z tego misia. I to mi się podoba, misiu. Szkoda, że teraz dopiero to zauważyłem. Chyba że wcześniej nie można było, nie wiem. Dobra, słuchajcie, ostatnie dziesięć kryształów i udało się nam. Znowu te kurde nory. Ja się boję, że one stąd wyjdą zaraz. O nie! Stój! Dobra. O nie. Dobra, patrzcie, ostatnie cztery sztuki. Patrzcie. Jest!
Got all the Don't get caught here.
Udało się, udało, udało, udało.
There's still no way out for you, mortal.
Dobra. Spierniczamy stąd teraz. Pytanie, czy coś jeszcze dalej będzie w tej grze. To będzie koniec, ale coś wątpię. To muza jakaś inna się włączyła.
Dobra, idziemy tutaj teraz. Bo, co to? Aha, po drabinie schodzimy. Dobra. Co to jest? Nie wiem.
Now I've got you. Mama's coming.
Co to jest? Co to jest? Co jest? Yy. Co to jest?
Is that
Co to za tasiemiec był? Ożeż ty.
Those are my powers!
Ożeż ty, co to było? Dajcie mi spokój, święty. O nie, nie. Ja nie wiem, jak przed tym uciekać. Na ślepo. Ja ledwo to widzę. Ja pierniczę, na ślepo uciekam. Patrzcie, co to tu miga. O.
Now I've got
Nie wiem, co się wydarzyło właśnie. O, daj mi spokój. O nie. Nie, nie chcę rozmawiać. Ożeż ty. Patrzcie, co to jest? Hop. Nie wiem, o co chodziło. Czekajcie. Kurde! Słuchajcie, może to chodzi o to, że jak ona tą głowę wychyla, swoją normalną, że tak się wyrażę, to wtedy tym kamulcem musimy jej przyfasolić. Zobaczymy zaraz. Dobra. Dobra, to teraz ta sama taktyka. Może się nam uda. Nie wiem! Kurde, ale na farcie teraz. Do widzenia, do widzenia, do widzenia, do widzenia. Dobra, teraz...
Mama a bear hug.
Jest. A masz. Dobra. Chyba dostała, nie wiem. Się okaże w praniu. Ojej, ojej, ojej. A nie jest aż tak trudno, słuchajcie, jak będziemy dookoła łazić, to ona najczęściej w nas nie trafia. Nawet choćbyśmy byli blisko, patrzcie, o. Patrzcie, widzicie? Eee, to easy. Gdzieś jest chyba. No nie, misiu Pysiu wyszedł, no. No skąd miałem wiedzieć, że misiu Pysiu mi wyskoczy? Kurde. Ech. Dobra, przygotujmy się na to, na to, że one będą przyłazić. Dobra, szukamy kamienia. Kamienia potrzebuję... Ej, misiu! Do widzenia. No misiu, kurde!
So, yet so...
No co za miś, ono wszystko mi psuje. Co za miś. No kamień, kamień, daj mi kamień. Gdzie kamień? Jest, dobrze, dobrze, dobrze. A masz. Kurde! Ja w to nie wierzę po prostu. Teraz trzeba uważać, bo tu misiu wyjdzie. Kurde, ja tego misia nie widzę. Ale musi gdzieś być. Gdzie jest ten podstępny misiu?
Now I've got you.
Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Jest! Wygraliśmy, wygraliśmy, kurde!
Refuse to die!
Jest!
It's extremely irritating! But I old.
Uuu.
So I'm going to make you an offer.
Ja tutaj zginąłem tylko tysiąc razy.
You can despite my best efforts to kill you, you still manage To survive and complete the ring. It would be in your best interest to just hand it over to me anyway. Why? Because I'll match and exceed Bierce's offer. I'll let you go, and I'll give you that new life you want so badly. I'll even make you young and rich, with your wife and daughter exactly as you wish they could be. Everything you ever wanted for as long as you live. After that, your soul is mine. A small price to pay, given your circumstances. It's a better deal than you'll get from her, I promise you that. Think about it, if you survive.
Ale jest radość, słuchajcie. Ile ja się namęczyłem, se nawet nie wyobrażacie. Bierzemy tego kamienia. Może się przyda jeszcze. Słuchajcie, ja będę miał chyba z trzy godziny materiału do obrobienia. Patrzcie, jeszcze jest gra. Co? Co? Widzieliście to? Fu! To nie są misiu pysiu. Dobra, słuchajcie, ale ciąg dalszy nastąpi. Ten odcinek już jest wystarczająco długi. Mama miś okazała się bardzo trudnym przeciwnikiem. A to jeszcze nie koniec. Pytanie, co przygotuje dla nas gra później. Dalsza walka w kolejnym odcinku. Miejmy nadzieję, że uciekniemy z tej porąbanej krainy. Jeśli ci się podobało, zostaw łapkę w górę oraz komentarz, a ja idę pochować wszystkie pluszowe misie, bo teraz będę miał normalnie fobię, jak będę na nie patrzył. Dzięki wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!